Hej, z tej strony Jurek, a dzisiaj gościnnie u mnie zagra...
Siemanko, tutaj Melvin.
No, będziemy grać w grę darmową na Steamie o nazwie DungeonLand. Ja jestem magiem, Melvin jest Rogue'em i mamy tutaj jakiegoś kolegę. Rogue'a też. To więc dobra, to idziemy.
Biegniemy.
Biegniemy. Gra jest bardzo fajna.
Zajebiste.
Trochę laguje, ale wytrzymam.
Tak, trochę. Mi też trochę laguje.
Nie widać prawie tego. Chyba.
Ale nie wiem.
Gra jest bardzo fajna. To jest taka rysunkowa gra. Plansza wygląda jak puzzle.
Trochę. Bardzo szybko się ściąga.
Auć.
Auć.
No bo to jest łatwe. Jak nie na trudnym nie możemy iść. Czekaj, wezmę Q. O, krowa! Krowa!
No, o to chodzi. To jest najlepsze, co może spotkać.
Krowa!
Jeżeli to spotkacie, to musicie się cieszyć. To jest najśmieszniejszy boss ever.
No. Jezu.
O Boże.
Michał.
Naprawdę to jest tak bardzo zajebisty boss. Ziomuś, wyleczyłbyś mnie?
Dobra.
Dzięki. To daje jeszcze tarczy przez chwilę. Aha, nice. To fajne jest.
Dobra, dobra.
Dobra. I tutaj jest fajne, że jeżeli gracie w koopie, to jeżeli ktoś was leczy, to się dzieli, tak samo jak kasa. Więc w koopie jest to bardzo fajnie grać.
Ej, dobra, wezmę ulti.
Dawaj.
O, rozwaliłem tego dużego. Ej, czemu ja jestem zawsze przed wami?
No bo to jest...
Przyzwyczaiłem się do tego Warriora chyba.
Nie, ty jesteś najszybszy.
Znaczy wiecie, ja zawsze to przed wami tak biegnę.
Ile kasy?
Yeah. Dobra, jeszcze jakiś czerwony.
No,
O, już.
sterowanie jest tu bardzo proste, banalne.
Zależy, bo to jest tak, że grę ogólnie przechodzisz z gwiazdkami. To jest tak, o.
To jest tak, że przechodzisz grę z gwiazdkami, jak ten. Jak mamy teraz casual ustawiony poziom trudności, czyli 0 gwiazdek trudności. Jedna to, wiesz, nie przechodziliśmy jednej nawet. A co dopiero przechodzić 3. I zbierasz te gwiazdki. Tam, a potem nie wiem
Powiem tak, ogólnie są trzy plansze w jednej rozgrywce.
co ono daje. No.
Ogólnie całą rozgrywkę się przechodzi w max 15 minut.
No, mniej więcej.
Przynajmniej ja z Jurem tak.
To my sobie zagramy tak dwie rundy.
Może być. Bum.
Dwie rundy, że wiesz, dwa bossy. No chyba, że nie przejdziemy bossa. To może zrobimy coś takiego, że jak nie przejdziemy, to kończymy.
My nie przejdziemy? Zgoda.
Radzicie sobie tam?
Oczywiście, panie. Pomagam. A ja chcę ognistą owieczkę. Fajniejszą.
Kurde, nie mogę trafić. <laughs> A jednak.
Ła! Polecam Rogue'a.
What just happened? I mean, aha! I meant for that to happen.
Bardzo fajna. O Boże.
Dobra, jedziemy.
Równo. Niech poczuję to w swoim życiu.
Właściwie mogłem grafikę wziąć trochę niższą, bo w sumie nagrywam, ale to za bardzo nie czuć właściwie.
Dzięki. Wow! Dużo kasy.
O, no. Kasa, kasa, kasa.
A za każdego takiego bossa lub taki pokój, co właśnie są trzy rundy, dostaje się bardzo dużo kasy.
Łapać. Właśnie, właśnie. No. Mniej więcej za rundę się dostaje około 1000 albo 800 kasy.
Tak, coś takiego, aha.
No coś o, tutaj jest mini.
This sheep thing makes no sense at all.
Dzięki.
O, Boże.
Gra jest bardzo fajna, mi się w nią bardzo przyjemnie gra.
Tak, ona jest taka, wiesz, żeby się zrelaksować.
Akurat na Gimbusu.
Ej, ale fajną mam pasywkę. Jak strzelam w jednego, to ten prąd elektryczny idzie do dwóch innych przeciwników.
Ja. Aha, miałem coś takiego, że jeżeli dobrze wymierzę, to mam krytyka zapewnionego. To też jest dobre.
Fajnie, fajnie.
Na pewno na Rogue'a to jest genialne.
Ej, stój, nie ruszaj się. A masz, a masz, a masz, a masz.
Ej, dawaj to, ja chcę kasę.
No rzuć, ciepnij tym rzecz.
Jezu, i nie dostaliśmy tego. Nie dostaliśmy kasy, ale dobra. Pierwszy stage zakończony. Teraz będzie drugi, a na końcu boss. I przejdziemy se tak dwa razy.
Let's do this.
Ops. Co się dzieje?
Albo zademonstrujmy może kolejny tryb.
Ups. O, jest. Boże, już myślałem, że wywaliło mi te dungeona. Ale dobra, nie. Nie, jednak nie. To biorę continue. To jest śmieszny obrazek. Melvin rzuca joystickiem.
Skoro tak mówisz.
Dear guests, the West Access is currently being cleaned of all human remains.
Dobra, idziemy. Za mną, ja to prowadzę.
We apologize for the inconvenience and wish you good looting.
O, weź kasę. Dobra.
Stick around. I guess we have a real fight coming up.
O, uważaj! Ej, chodź tutaj.
Ja nie dam rady. Aha!
I think you got
Pa, walnie.
Jest.
Poszła?
Yeah, dobra. Dobrze jest.
Jest bardzo dobrze. Jest wręcz zajebiście. A i tak, żeby nie było, że jak gracie i w drugiej rundzie wam ubywa kasy, to tak naprawdę to się potem sumuje, że tak powiem. To zbieracie w każdej rundzie od nowa.
Tak, tak. Tak.
No. <clears throat>
Ej, dobra, ja muszę odebrać, to włączę na razie AFK. I czyli to jest takie fajne też, że jak ktoś jest zajęty, to weź se idź gdzieś, a moja postać powinna automatycznie za tobą iść. A! Naprawdę. A no tak, bo tutaj są te. LOL! Ej, pomóżcie! Pomóżcie! Halo! Oni mnie biją!
I guess I'm dying over here.
Cześć.
Help.
Chodź, idziemy.
Dobra, to teraz włączę autopilot. No czemu on...
Ciepnij rzecz tym.
Czekaj, czekaj.
Już włączyłeś?
Wcześniej to działało, kurde. Czekaj.
Dobra. Idziemy. Ulik do mnie napisał.
A to już ma ten internet?
Za przykrością zapytał, czy już mi mówiłeś o tym kablu.
Dobra. No, mówiłem.
Time up now. Seriously hurt over here.
Bo ogólnie... Dobra, nie będę opowiadał. Ukradli mu kabel.
O, uważaj.
Gobliny mu zabrały.
Most of this blood is not even mine.
Rozwal najpierw tego tamtego dużego.
Dobra, dobra.
I'm getting the hang of this.
Nie ucz ojca dzieci robić.
Dobra, zaraz rozwalimy. Yeah. Oj, dużo, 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 dużo. Dużo złoto. Dużo. Pięknie. Dobra. Idziemy tych szmaciarzy. Głupie są te robaki. Kurde, one wyczarowują tych przeciwników.
I guess we just found the trouble we were looking for.
Slow. Gdzie jest slow? O, tutaj. Tutaj idzie.
What Jesus? A!
Patrz, co ja zrobię.
Pawalnie.
What I mean, aha!
Widziałeś, jaki krytyk?
I meant for that to happen.
A widziałeś mojego krytyka?
Tak, widziałem.
Ja to widziałem.
Dobra, po nim.
Dobra. No to lecimy dalej.
Chodź jeszcze tutaj. Ej, chodź tutaj, bo mam dodatkowe rzeczy. Chodź tu.
No no. Już lecę. Już tak dawno nie grałem w tą grę, aż wczoraj.
No. To było aż wczoraj.
Ha!
O, beka.
Yes, I totally meant for that to happen. Totally.
Teraz wszyscy piszemy w komentarzach beka z Melvina.
Haha. Jaki piękny posąg. Piersie. Dobra, tutaj już nie ma nic. To chyba powinien... Właśnie, to jest koniec. Heroes wins! A teraz będzie ten.
No.
Teraz będzie boss.
Bo.
Dobra. Ja szczerze powiem, że powiedziałbym, że chciałbym tego drwala.
Drwa.
Strasznie.
Fuck.
Bo ja nie przeszedłem drwala, bo jakiś głupi mag nie chciał mu się healować nas.
I nie przeżyliśmy. A weź, drwal, tak, drwal to jest trochę trudny, powiem ci szczerze. O, behold.
No jak mówiliśmy, gra nie jest zbyt długa, ale naprawdę wciąga.
Uważaj!
Trzeba najpierw rozlać te duszki, że tak powiem. Czyli chcę uczyć teraz.
Uważaj! Goni mnie. Nie!
Wow!
To jest czasami wnerwiające.
Shit!
Co, on się zesikał?
Widocznie.
Nie! Dobra. Walić go. Uważaj!
Bum! A to picza! Akurat się zrobił nieśmiertelny. Shit.
Ej, dobra, nie można go atakować.
Właśnie, w bossach jest coś takiego, że na krótki czas też w sumie
No, on atakuje jakby takimi płomieniami i nie można go ruszyć.
tak. Dobra, już, ciśniemy.
Dobra, już.
Jeżeli zaatakuje was takim fireballem, że tak powiem, to już można go bić.
Dobra. Zaraz powinniśmy go zabić.
Dobra.
O, właśnie.
Brawo! Brawo!
Dobra, i teraz trzy wielkie skrzynie. Każdy po jednej.
Wow!
I am actually glad you've rid me of a huge problem with health insurance.
To było świetne.
Take this reward.
I widzicie, kończymy z kasą 1479 monet.
No, to więc najopłacalniejszą metodą zbierania kasy jest właśnie boss. Yeah.
Według mnie było bardzo fajnie. Mi się bardzo podobało.
No dobra, ej, to teraz ustawiaj sobie tego. Ustawiaj poziom trudności na większy.
Match settings. Hard, harder czy impossible?
Dobra, kupię sobie coś.
Może hard, co?
Maga. No, zwykły hard. Wystarczy o wiele. Co mam kupić?
A nie wiem, jak chcesz.
Kupię sobie Santa Armor.
Shit.
Będzie tak świątecznie.
Roach, Archer, confirm. Item shop. Może coś jest ciekawego w item shopie?
I widzicie ludzie, to...
Defibrylator. Boże, jakie to zboczone jest.
Widzicie ludzie...
Weź sobie maga i potiony.
Defibrylator.
Spójrz.
Zaraz.
<laughs> Jakie to jest.
Mówisz, zboczony, tak.
No, za mało kasy mam. O ja nie mogę.
<laughs> Dobrze.
Kupiłem sobie jedno przypadkiem.
Bye. Dobra, mam tylko tyle kasy.
Mam 700.
Shit. Dobra, mam 1600.
Unit.
Ale patrz teraz na moją głowę.
A, to jest moja supermoc.
Hop, hop.
Teleport to heroes, leave electric areas.
Potion. Potion.
Nie, to wolę healowanie.
Przepraszam.
Healowanie wolę. O, no właśnie, zapomniałem sobie włączyć tej Tesli. Boże, <laughs> ja cały czas zbiegałem z podstawowym. A to jest mój Tesla.
Właściwie. Tesla?
No, to jest mój Tesla.
Shit.
Czekaj.
A, spróbuję to. Shit. Dobra, ja jestem ready.
Yep. Ready, set and go! No.
Hello, stupid heroes. This is your host, wishing you a deadly stay in my glorious park.
To jest DM Tower, a jak weźmiemy sobie DM Castle, to
In the unlikely event of your survival, make sure to get your photographs by the exit.
Coś takiego.
wtedy mamy możliwość jakby być tym złym. Wiesz?
Nie wiedziałem.
Możemy być tym złym i puszczamy takie potworki i mamy taką, takie boty
Take this!
herosów.
Here they come!
Fajne to jest rozluźnienie trybu gry.
Get ready, you yellow-bellied swines!
No rozumiem. O Boże, hard.
Głupie jest teraz, że one będą się healować.
Pamiętajcie, to jest hard. Tak. To będzie bardzo trudne teraz. Ale na szczęście mamy i
Czekaj, to wezmę szybko te.
This is not funny!
O, rozwaliłem prawie. Co? Nie, rozwaliły mnie! Ej!
Shit.
No tamten... A, Melvin ucieka.
No panie, czy ty widzisz, ja mam HP? Wow!
Ej, lol, już zostało nam jedno życie.
No, nie. Ale ja nie umarłem. Dzięki. O, shit.
Dobra, teraz go rozwalimy. Jest!
Dobrze.
Dobra, jednak żyjemy. Ale <laughs> jedno serce nam zostało.
Ło! Widziałeś to?
Co?
Tu chodź, to ci pokażę. Pa.
Co ty mu zrobiłeś?
A kupiłem sobie umiejętność.
Ty asasynem jesteś.
Kupiłem sobie umiejętność. Bo wiesz, że można kupować umiejętności.
No tak, tak, właśnie wiem.
Nie musisz mieć koniecznie heala. Ja kupiłem sobie...
No właśnie ten, miałem taki, że mogłem się teleportować do was, zostawiając po sobie taki mur jakby z elektryczności, czy coś takiego. Dobra, trzeba teraz tu strasznie uważać. Założę się, że teraz ten nasz gościu <laughs> spieprzy.
No. Pewnie tak.
Ten
Czemu nie? <gasps> Eliksiry.
maestro. Gdzie ty jesteś?
Gdzie w ogóle jest tam ten gościu?
No chodź.
Idę. Hiro, co robisz?
Gdzie ty byłeś?
Ale wiecie, że wy idziecie w drugą stronę.
A, bo ja myślałem, że to ty. Jezu, ja mam taki niemiecki akcent.
No niech będzie.
No patrz. Hup. Mam jakiś niemiecki akcent.
Po prostu jesteś z Rosji.
Tak, niemiecki akcent Rosji.
No, fajnie.
Bardzo dobre wytłumaczenie.
Chyba logiczne, nie?
<laughs> Logiczne. Tak, bardzo logiczne.
To dobrze.
Mroże, Boże. Mroże, o Boże. Może nam się uda wreszcie przejść z jedną gwiazdką.
Nie.
To w ogóle jest z jedną gwiazdką, czy dałeś po prostu ten...
Jest z jedną gwiazdką. Przecież się healują wszystkie.
Bardzo mało jedzenia dostajemy tutaj od owieczek.
W ogóle zacznijmy od tego, że mały sowieczek.
Jezu. Co chwila pewnie będą mini bossy.
To jest tak. Ale co poradzić?
Trzeba jakoś przeżyć.
Wow, zbugował się. Ale krytyka.
O, teraz B. O nie, teraz będą fale. Ja cię piórkuję.
To raczej nie przeżyjemy. No chyba, że będziemy razem trzymać.
Ja nie przeżyję? To właśnie.
Never saw that coming, did you?
Musimy być zupełnie razem, wszyscy. Bo...
Ja będę was co chwila healować, ale i tak mam dwa razy tylko zużyć.
No ja mam też to asasynowanie. Tylko dwa razy. Dobra, musimy dać radę.
Dobra, wait, wave. Dobra, odpalam owieczkę healującą. Lecimy tam, gdzie jest najmniej potworów.
Trzeba robaki zniszczyć najpierw.
No właśnie. Ja będę z daleka już rozwalał.
A?
O, rozwaliłem je kulą. Dobra. O, jeszcze tu zapodział się.
Owieczka! Dynamit! Dobra.
Gdzie?
Owieczki można w ogóle brać i każda owieczka ma...
No, każda owieczka ma inny styl jakby. Zielone leczą, czerwone wybuchają i to jest jakby taki napalm, powiedzmy.
Tak.
Ale robak nie został.
Shit!
O, dobra, nie żyje.
Tak, jest leczenie.
Teraz będzie finalna.
Wow, w ogóle przeżyliśmy dotąd.
Final wave. Jeszcze nie użyłem żadnego tego.
Mhm.
Czarne owieczki wybuchają, to więc uwaga. No właśnie. Dobra, rzucam owieczkę. Nie! Kurde. Dobra, uciekam, uciekam. Za dużo ich jest. No nie! Szybko healuj, healuj, healuj.
Take you all with me.
O shit!
Got the
Dobra. Healuj, healuj. Dobrze, przeżyliśmy. Ale jakbym zginął, to byśmy przegrali.
No. Ale to jest bardzo trudne. Znaczy ogólnie gierka jest prosta, ale... No.
No ale są ciężkie momenty.
O fuck! Healuj! Healuj!
Gdzie, gdzie?
Dzięki. Right. Ale pizza!
Jezu. Wal ich.
Dobra, rozwaliliśmy jeszcze ten. Dobra, zabiłem.
To był fajna...
Dobra, ja już nie mam potionów.
<gasps> Ale jest kasa.
Yeah.
Yeah, just like that.
Pięknie. 800. To dobrze.
Dobry znak.
Kurde, muszę mieć jakieś potiony. Ej, ten koleś czarny w ogóle nie używa potionów.
Murzyn. Nie, nie jestem rasistą.
No, dostałem znowu. A!
Dostałeś znowu a? Whatever.
Dobra, dobra. Muszę dostać tego potiona. Tu nie ma potionów.
No, tutaj się rzadko zdarzają.
Kurde.
O! Nie, nie użył.
Dobra, zabiłem robaki.
Dobra, jest leczenie.
Kurde, potrzebuję.
O shit! Fuck!
No nie mam, jak na złość.
O shit!
Uważaj! Mam potiona!
Ja też mam potiona. Gościu pewnie zebrał.
No, szczęście, to się dzieli.
Dobry, dobry człowiek. Znaczy może przesadziłem, że szybko, ale bardzo dobrze, że
Tam są robaki, trzeba ich zabić.
Pa. Pa. O kurde!
Nie, nie!
Dobra.
Zabili! Zaraz mnie zabiją! Nie!
No fajnie!
Wszystko w twoich rękach!
Nie dam rady, nie ma szans. Nie uratuję ani cię.
Jest!
Poszło.
Jeszcze szansa, jeszcze szansa! Nie.
Nie, przegraliśmy. Widzisz? A to jest dopiero harder. Hard. Jeszcze jest harder i impossible.
Impossible. Dobra.
No.
Co o tym myślisz?
No, słuchaj. Dobra. Będziemy kończyć. To był DungeonLand. Oceniajcie, komentujcie. Pożegnaj się jeszcze, Melvin, z tą twoją czapką.
Do widzenia, dziękuję bardzo. Pamiętajcie, Mordor rządzi.
Cześć!